Ten film ciężko nazwać unboxingiem, ponieważ pudełko z tą grą zostało otwarte już kilka lat temu, ale oto Batman Arkham Asylum w kolekcjonerskiej edycji na P C i swojego czasu za tę edycję zapłaciłem sześćdziesiąt dziewięć złotych, bo Empik miał ją na wyprzedaży. Wtedy jeszcze nie zajmowałem się unboxingami, także kilka lat później Batman. Oczywiście tak wygląda przód pudełka. Z tyłu mamy oczywiście informacje na temat gry, a także informacje na temat zawartości tej edycji. No i oczywiście mamy wymagania sprzętowe. Ups. Okej, po otwarciu tego pudełka pierwsza rzecz, jaka nam się ukazuje, to oczywiście Batarang. I trzeba zwrócić uwagę na to, że jest zarysowany. I oczywiście wiele osób, o nie, mój Batarang, a, jest zarysowany, co ja kupiłem. Oczywiście chodziło o to, aby pokazać wszystkim, że ten Batarang jest autentyczną repliką Bataranga z gry. I oczywiście jest na podstawce, także możemy sobie go ładnie postawić na biurku. Jak ktoś przyjdzie, to oczywiście powie, o, ma zarysowany Batarang. Really? Okej, następna rzecz to oczywiście nasza instrukcja do gry. O, Paragon. Tak, dokładnie, to było pięć lat temu. I zapłaciłem za to sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Wow. Znaczy pięć lat, wow. Okej, jak już mówiłem wcześniej, oczywiście instrukcja w języku polskim. Ta. Tutaj mamy bardzo ładne pudełko z napisem Arkham oczywiście, gdzie mamy dwie płyty. I pierwsza to oczywiście jest płyta z grą, e, natomiast druga to jest płyta bonusowa, gdzie można znaleźć wszystkie materiały ekstra, jak na przykład filmy. Gdyby ktoś się nie spodziewał. Ostatnia rzecz, jaka była w tej edycji kolekcjonerskiej, to dziennik. Niestety już w języku angielskim. I w tym dzienniku mamy informacje na temat poszczególnych charakterów. Jak na przykład Strach na wróble, którego nienawidziłem i nienawidzę, jeśli chodzi o walkę z bossami w Arkham Asylum. Nie spłonie w piekle. Tak. Okej, tak więc to był retro unboxing Batman Arkham Asylum w edycji kolekcjonerskiej na P C. Jeśli podobał się Tobie ten film, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, a także zasubskrybować mojego kanału, bo jeśli będzie zainteresowanie, to może w przyszłości również pojawią się jakieś retro unboxingi. Chociaż już od tamtej pory wszystko, co kupiłem, to otworzyłem, także najwyżej kupię coś na Allegro.